Odcinek piętnasty. W odcinku występują Dominika Bednarczyk i Tomasz Międzik, a w początkowej scenie odcinka filozof Piotr Augustyniak. W odcinku pojawiają się również Łukasz, prezenterka telewizyjna oraz zastępca dyrektora teatru. W ich role wcielili się Antoni Milancej, Marta Konarska oraz Natalia Strzelecka. Oprócz aktorów bohaterami odcinka jest pięć duchów. Są to dawni aktorzy teatru Irena Solska, Juliusz Osterwa, Wanda Siemaszkowa, Ludwik Solski oraz nikomu nieznana aktoreczka grana przez Agnieszkę Kościelniak. W rolę Jakuba Roszkowskiego wcielił się Maciej Jackowski. Piotr Augustyniak.
Kiedy zastanawiam się, <clears throat> co to są potwory, to myślę, że najważniejsze jest, żeby zobaczyć, że to są potwory. Potwory. Tak samo jak um, powidoki. Potwory to są powidoki jakichś stworów, czyli stworzeń, czyli jakieś odblaski, jakieś refleksy, jakieś widma istnień prawdziwych. <clears throat> Potwory to są takie um, istnienia, w których istnienie wpisane jest nieistnienie. Pozór, fałsz, iluzja. No więc jak ludzie nawiedzają <clears throat> potwory? No na przykład wtedy, kiedy są zamknięci, kiedy siedzą e, sami, to wychodzą z nich potwory, czyli wychodzą jakieś refleksy tego, co w nich jest, pozorne i nieprawdziwe. Tak jak Wyspiański, kiedy zamknął się jako Konrad na noc w naszym teatrze, to dopadły go <clears throat> maski, czyli po łacinie larwy, czyli jakieś potworne stwory, które były czym? No były jakimiś um, iluzorycznymi, fałszywymi stronami jego osobowości, które nie pozwalały mu być sobą i one zaatakowały. I Wyspiański się z nimi zmagał. Yy, a więc e, potwory, larwy, e, powidoki, widma, maski. Na ten temat coś fajnego znalazłem u Kawafisa, Kawafis tam. Kawafis pisze, pisze tak: Lajstrygonów ani też kyklopów gniewnego Posejdona się nie obawiaj, postaci tych nigdy na swej drodze nie spotkasz, jeśli ich nie nosisz w sobie, w swej duszy, jeśli twa dusza przed tobą ich nie postawi. A więc nie ma potworów, <clears throat> jest tylko nasze życie. A wirus? Wirus tak. Wirus życia. Czy naprawdę myślisz, że możesz obronić się przed zakażeniem?
Nagranie rozmazuje się. Noc. Po podświetlonej fasadzie teatru imienia Juliusza Słowackiego przemykają różowawe światła. Oświetlają ciemny westybul. Z ciemnej przestrzeni wyłania się biały napis. Zamknięci w teatrze. Dzień piętnasty. Mrówki. Parter teatru. Łukasz, agentka i dziennikarka pochylają się nad czymś.
A ty się nie boisz?
Nie.
A nie żal ci tych potworów?
Nie.
Lubisz tak zabijać, co?
Nie.
Agentka i Łukasz mierzą z pistoletów.
Co może być dalej?
Łukasz naciska spust. Kobiety przestraszone. Agentka odskakuje w tył. Przyciska dłoń do ust, cała trójka odchodzi. Ciemny pokój. Na kanapie śpi kobieta. Budzi się nagle.
Co jest? Co to było? Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko chwileczkę, dobrze?
Teatralny parter. Widma.
Pobiegli z pistoletami.
I zastrzelili Cześka.
Z zimną krwią!
Niedobrze.
O Jezus, o Jezus Maria.
Ciemna garderoba. Przy lustrze siedzi Dominika Bednarczyk.
Spałam.
Oświetla biurko latarką z telefonu.
No, no wyspałam się chyba za wszystkie czasy.
Spogląda w lustro.
Pamiętam, że e, coś marudziłam, e, że, e, że co? Że koniec, że tragedia, że już, że, że już nic nie będzie. No, aż, aż poszłam spać. No, a teraz, a teraz wstałam. I co? Nic. Nic się nie zmieniło. Nie ma końca świata. Wszystko jest tak jak było.
Rozgląda się po ciemnym pokoju.
No dobra. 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 Trzeba się zbierać, dobra.
Wstaje.
Okej, okej, okej. Dobra. Dobra, wychodzę. Wychodzę.
Miga czerwone światło. Na widownię wchodzą Łukasz, prezenterka oraz agentka. Nad sceną przelatuje potwór w kształcie jaszczurzej głowy z ognistymi skrzydłami. Łukasz mierzy do niego. Zabija stwora. Prezenterka.
Uwielbiam mężczyzn, którzy potrafią wziąć sprawy w swoje ręce.
Agentka.
Uwielbiam kobiety, które nie mówią wziąć.
Wziąć przecież powiedziałam.
Ja słyszałam wyraźnie wziąć.
Możecie wziąć się zamknąć?
Łukasz wychodzi z widowni.
O, ale męski.
W ciemnym korytarzu Dominika.
Psia krew. Zasięg jest, czekaj. Okej, dobra.
Halo? Y, Radek, y, wychodzę. Wychodzę z teatru, zaraz wsiądę do samochodu i, y, i jadę prosto do domu. No, to pa! I tak pewnie tego nie odsłucha. Dobra, idę.
Na klatce schodowej.
Schodzimy prędko.
Ale powoli, spokojnie.
Żebyśmy się tu nie pozabijali.
Albo żeby nas nie pozabijali.
Bardzo proszę.
Cisza! Nie rozdzielajmy się. Ja zamykam pochód.
A tamci aktorzy gdzie?
Schodzą.
Są już na poziomie minus trzy, minus pięć, minus osiem.
Jeszcze kilka pięter. Będą na miejscu.
Dominika podchodzi do drzwi wejściowych. Są zamknięte. Na zewnątrz noc.
Co? Fajno. Fajno. Fajno.
Scena. Łukasz otwiera zapadnię. Z zapadni wysuwa się zielony stwór z rogami. Łukasz mierzy do niego z pistoletu. Przy zamkniętych drzwiach Dominika.
Uspokój się. Uspokój się, Dominika. Dobra. W górę. W górę. Skoro te skurczybyki przyszły z dołu, to trzeba iść w górę. Jak najwyżej, tak? Tak, idę. Idę.
Odbiega ciemnym korytarzem. Na scenie Łukasz, prezenterka i agentka patrzą w głąb zapadni.
Hasta la vista, baby.
A możesz jeszcze raz? No jeszcze raz, jeszcze raz. Powiedz do kamery teraz. Mhm.
Prezenterka filmuje Łukasza.
Hasta la vista, baby.
Świetnie, a teraz e, tak jak Arni. Mhm, czekaj. No.
Hasta la vista, baby.
Z zapadni wychyla się stwór.
Możemy sobie zostawić Terminatora na później?
Cała trójka pochyla się nad zapadnią. Łukasz ostrożnie wchodzi do środka. Aktorzy.
Błagam, szybciej.
Zwolnijmy, błagam.
Jeszcze w dół. W tym budynku nie ma poziomu minus czternaście.
Chyba jednak jest.
Idziemy. Idziemy.
Proszę Państwa, tempo.
Ja zamykam pochód.
Ktoś biegnie z pistoletem ciemnym korytarzem. Pojawia się zielony stwór. Zabija potwora, biegnie dalej. Strzela do skrzydlatego stworka. Widma.
Są na miejscu aktorzy.
Przed nimi zwykłe drzwi.
A za nimi...
Roszkowski.
Drzwi otwierają się.
Wbija wzrok w ekran komputera.
I wtedy
pociera skroń.
W tle budząca grozę muzyczka, taki mroczny motyw.
Coś takiego. Tak, i wtedy Grzesiek. Co jest? Kurwa.
Grzegorz.
Co jest kurwa? Mrówka jest. Piękne małe stworzonko. Najinteligentniejszy owad na planecie.
W przyciemnionym pokoju Tomasz Międzik.
Na oczy mrówek składają się setki malutkich, drobnych oczu. Mrówki widzą inaczej niż ludzie. Widzą szczegóły, e, połączenia, które człowiek jest, dla człowieka przecież to wszystko zlewa, rozmywa.
Tomasz uśmiecha się lekko.
No i mrówki mają czułki i czują.
Widma.
Tamci z pistoletami idą za nimi.
Okropnie niesmaczne.
Strzelaj! Bum, bum!
Do tych, którzy tu byli od tak dawna.
Do tych, którzy mogliby im pomóc.
Tomasz.
A jednocześnie potrafią podnieść rzecz, która jest pięćdziesiąt razy cięższa od nich. Podnoszą całe światy i posiadają dwa żołądki. Jeden służy im do przechowywania własnego pokarmu, a drugi do karmienia innych. Karmimy innych. Widzimy inaczej. Tworzymy grupę, a potem karmimy innych.
Ktoś idzie korytarzem, w ręku pistolet. Pojawia się zielony stwór. Zabija go i idzie dalej. Wchodzi do jasnego pokoju. Tam czerwony stwór. Tomasz.
Mają królową. Królowa mrówek nie podejmuje decyzji. Nie rządzi. Robotnice rządzą się same. Królowa mrówek jest i tworzy nowe mrówki. W tym mrowisku królową jestem ja.
Marcin Sianko.
Przecież to jest wariat, no.
Właśnie.
Padł już Rysiek.
Florian.
Grażyna.
Lodzia.
Mietek i Wiesiek.
Wszystko się posypie.
Jeszcze nie. Może nie.
Ciemna klatka schodowa. Gęsty mrok rozprasza nikłe światło sączące się z dwóch łukowych okien. Po ciemnych schodach wchodzi Dominika. Stawia ostrożnie kroki. Podświetla schody latarką z telefonu. Dominika przytrzymuje się kutej balustrady. Staje na piętrze. Wchodzi na ciemne, zakurzone poddasze. Tomasz.
Czas na sen.
Głęboki sen. Do tego, co było. Do początku końca świata. Zamknijcie oczy.
Dominika podchodzi do dwóch niebieskich punktowych świateł w głębi ciemnego poddasza. To diody błyszczące w ogromnej metalowej skrzyni. Dominika podświetla ją latarką z telefonu.
Co to jest? Co jest? No przecież tego nie było tutaj. Co to jest?
Tomasz.
Zamknijcie oczy.
Roszkowski.
Wszyscy aktorzy zamykają oczy.
Aktorka o dużych, zielonych oczach patrzy w kamerę. Przymyka powieki. Oczy zaciskają kolejno Rafał, Dominik i ktoś o twarzy osnutej mrokiem w ciemnym pokoju. Powieki mruży dwoje aktorów. Poddasze. Przy tajemniczej metalowej maszynie Dominika.
Co to jest? Dźwignia. Przyciski. Może to...
Naciska niebieski przycisk.
O cholera. Zielona krew, co ja zrobiłam? Jak to się... Jak to się teraz włącza? Muszę... Muszę jeszcze raz. Co?
Wciska.
Co? Co jest?
Otwiera szeroko oczy.
Co jest? Kopuła! Kopuła płonie! Płonie kopuła! Kopuła!
W korytarzu Łukasz i kobiety.
Słyszycie?
Nie.
Za tymi drzwiami dzieje się coś dziwnego.
A nie, to może wracajmy stąd, co?
Łukasz dotyka klamki metalowych drzwi.
No, ostrożnie. No dalej!
Napiera na drzwi całym ciężarem ciała. Wpada do ciemnego pokoju. Cofa się. Jest oszołomiony. Cała trójka odsuwa się od drzwi. Agentka oddycha głęboko. Prezenterka filmuje wnętrze telefonem. Łukasz obejmuje kobiety. Patrzą przed siebie przerażeni. Ciemny pokój. Łukasz trzyma Tomasza na muszce.
Dzień dobry, Łukaszu. Cieszę się, że dołączyliście.
Co jest? Co?
Wybiliście wszystkich.
Co? Co tu się dzieje?
Były tu tyle lat. Niewidoczne.
A kiedy wreszcie postanowiły wam coś powiedzieć, pokazać, to ty, Łukaszku, co? Bum bum? Jak na filmach?
Co z nimi? Czemu wszyscy mają zamknięte oczy?
Zatrzymali się. Zwolnili. Myślą.
Dominika przy maszynie.
Skup się, kobieta. Skup się, Dominika. A może to, może to. No, albo nas wszystkich uratuje, albo to wszystko pierdolnie. Dobra, na dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, ja muszę ich obudzić.
Do nich jest tylko jedna droga. Przeze mnie.
No uciekajmy stąd!
No sześć, siedem, osiem, dziewięć.
O, dalej, Łukaszku. Strzelaj. Jak na filmach. Hmm? Strzelaj.
Pojawiają się napisy końcowe. Jeśli chcesz wesprzeć produkcję serialu, zapraszamy na zrzutka kropka pl ukośnik z ukośnik teatr w Krakowie. Dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Audiodeskrypcja Fundacja Siódmy Zmysł, tekst Anita Fidyka i Alicja Maciejewska. Konsultacja Agata Psiuk i Katarzyna Zawodnik. Audiodeskrypcja powstała dzięki środkom Z Zurich Foundation. Czytała Ula Nowak.